Jakiś pozytyw po tym pierwszym dniu w Zakopanem, jeszcze przedkonkursowym w ogóle znajdujesz, czy, czy nie bardzo? No bo najpierw sytuacja z Kamilem, gdzie dowiadujemy się, że przez kontuzję nie wystąpi w Zakopanem, a potem dwóch zawodników wypada, jeden być może jeszcze wypadnie.
No tak, to znalazłem dwa pozytywy. Już szukamy żartów, chociaż w tak ciężkich sytuacjach. Dwa pozytywy Pawła Wąska i Dawida Kubackiego niestety. No w zasadzie trzy, bo jeszcze asystent trenera kadry Japonii jest także pozytywnym. No, sytuacja nie jest fajna, ale wszyscy się spodziewaliśmy, że ta zima będzie ciężka. Ja jako naczelny optymista to przynajmniej dopatruję tych pozytywów, że to się zdarzyło teraz, a nie za tydzień, więc jest szansa, że chłopaki się wykurują i będą mogli lecieć na igrzyska. Eee, czułem się dobrze, czułem się w porządku. U Dawida to jakby troszeczkę gorsze, bo on jakieś tam drobne objawy chyba gdzieś ma. No ale faktycznie raczej nie przechodzą tego ciężko i mam nadzieję, że tak zostanie, że będą mogli po tych dziesięciu dniach izolacji wrócić do treningu. Mamy też wyniki negatywne całej pozostałej reprezentacji. W przypadku Kuby Wolnego tam jakieś śladowe ilości się pojawiły wirusa i to może być albo początek infekcji, albo koniec infekcji, albo po prostu delikatny błąd laboratoryjny, więc profilaktycznie i tak został wysłany na jeszcze jeden dodatkowy test jutro.
Jak to wygląda, jeśli chodzi o, o plany teraz kadry? No bo, bo z tego, co udało nam się ustalić do tej pory, no to taki test całej kadry najbliższy był planowany przed Titisee Neustadt w środę. Czy teraz to się zmienia? Czy, czy testujecie częściej, czy, czy pozostajecie przy tej środzie?
No to tuż chłopaki będą ustalali ze sztabem medycznym. Jest tutaj doktor Szymanik, który jest naszym przedstawicielem też Międzynarodowej Federacji Narciarskiej, jest doktor Winiarski, także oni już tutaj wspólnie wypracują tą e, taktykę z trenerem Doleżalem. No, my będziemy tylko pomagali. No, przede wszystkim naszą rolą jest teraz wspierać chyba już tylko trenera Doleżala mentalnie, bo dla niego ten tydzień, jeżeli dla mnie to był rollercoaster, to co dopiero dla niego, gdzie od momentu ostatniego skoku Kamila w poniedziałek, który wlał naprawdę dużo nadziei w wszystkich serca, a potem przez tę środową kontuzję Kamila, ale także genialne skoki Pawła Wąska na treningu, do wyników pozytywnych no, Dawida i Pawła, no to podejrzewam, że gdyby Dodo pił, to myślę, że teraz wpadłby w cug.
<laughs> Zdecydowanie. Tu teraz zapytam jeszcze o, o, o te igrzyska, no bo w zasadzie wszyscy tak patrzymy, że w kalendarzu niedaleko, że w zasadzie kilkanaście, nawet nie kilkanaście dni do, do deadline'u, kiedy w zasadzie taki przypadek jak, jak teraz z tymi, z tymi pozytywnymi wynikami, no oznaczałby już w zasadzie wyautowanie z igrzysk. Boicie się, że, że jakby będzie dużo większy problem niż jest teraz, czy, czy pozostajecie przy tym, że no dobrze, że przydarzyło się to teraz, a nie, nie tuż przed Pekinem?
No ja to cały czas powtarzam, że to nie tylko w przypadku skoczków, nie tylko naszej reprezentacji. Pierwsze kwalifikacje na Igrzyska Olimpijskie to będzie testowanie. Wiemy, że testy są czułe, wiemy, że są tylko i wyłącznie certyfikowane laboratoria. Od dwóch do czterech testów w zależności od sytuacji będą musieli przejść zawodnicy. Wiemy, jakie jest ryzyko, wiemy, co się dzieje teraz w Europie. Widzieliśmy to w narciarstwie alpejskim, gdzie Przez Puchar Świata wirus przelał się, bo tak to trzeba nazwać, przelał się w ciągu dziesięciu dni, prawie cała czołówka kobieca została zainfekowana. Na szczęście większość przechodziła to bezobjawowo, ale takie sytuacje się mogą pojawić. Zostały jeszcze parę zawodniczek, które tego nie przeszły. W biegach to też w ciągu dziesięciu do dwunastu dni się przelało. Mam nadzieję, że to początek i koniec, ale myślę, że jednak ten przyszły tydzień będzie kluczowy i to nie tylko mówię o naszej kadrze, bo no, niestety teraz ilość przypadków jest tak duża, szczególnie gdzieś tam w Europie do nas dopiero dochodzi, że można to złapać w zasadzie wszędzie. No, my staramy się tutaj izolować jak najbardziej naszych zawodników, nasz sztab. Oni starają się też po-, bardzo izolować, podchodząc bardzo rozsądnie do tego, nie unikają jakichś większych spotkań, jakichś spędów. E, no wszyscy wiedzą, jaki jest cel i wiedzą, jakie jest zagrożenie, nawet jeżeli ktoś nie jedzie na te igrzyska i wie, że nie ma szans jechać na te igrzyska, to oni tak podchodzi do tego świadomie. E, wszyscy przeskoczkowie, wszystkie osoby, które mogą mieć kontakt z zawodnikami, będą przetestowane, więc jestem pewny, że Zakopane jakby samo w sobie będzie bezpieczne. Pytanie jest takie, czy, czy coś nie zostało wwiezione? Jeżeli zostało wwiezione, no to niestety wtedy może być różnie. Ja się boję tych testów, oczywiście, że się boję, szczególnie, że to nie jest Puchar Świata, gdzie można kogoś podmienić albo dowieźć kogoś trzy cztery dni później. E, już się zastanawiam, czy na przykład nie będę dowoził któregoś chłopaka busem, bo jak nie będzie jak dolecieć, a ktoś będzie się mijał z terminem. No już szukamy jakichś alternatyw, co by było gdyby, no bo musimy być na to przygotowani, a w głębi serca mam nadzieję, że nie będziemy musieli tych, tych wariantów stosować i będziemy mogli wysłać pełną reprezentację.
Bo przypomnijmy, że jakby po Zakopanem trzeba podać skład tej kadry olimpijskiej na, na Pekin. No i teraz jeśli byłyby, nie daj Boże, przypadki dalej, no to, to trzeba tych zawodników wymieniać.
E, tak, to też niestety nie możemy tego robić bez końca. Jeżeli dobrze pamiętam, to do dwudziestego czwartego mamy deadline na podmiany z powodu kontuzji. E, ona też jest ograniczona ilościowo, no więc e, to ja twierdzę, że to będą najtrudn-, najtrudniejsze igrzyska z wielu względów logistycznych, nie tylko sportowych, no bo poza testami musimy pamiętać, że tam zawodnicy będą poddani takiemu reżimowi, że wytrzymanie tego mentalne będzie naprawdę wyzwaniem, bo, bo tam będzie walka z samym sobą.
Mhm. A tutaj co, stypa zrobiła się trochę z tego święta mimo wszystko? Czy masz nadzieję, że, że jakoś i, i, i kibice, i, i nie wiem, może te zawody, e, chociaż w okrojonym składzie, to, to jakoś te humory poprawią?
No i ja mam jakby magia Zakopanego zawsze działa i mam nadzieję, że te kibice się będą świetnie bawić. E, nasi D J będą na pewno, chłopaki z Crowd Supporters będą to na pewno prowadzić w świetny sposób i nie pozwolą nam tutaj, e, płakać. E, sztab szkoleniowy i zawodnicy sami w sobie też nie są podłamani. To też nie jest tak, że tam nagle wszyscy zaczęli siedzieć w kącie i myśleć, Jezus Maria, jak jest źle. Ja myślę, że może ja tak <laughs> wyglądam, ale to też kwestia tego, że mieliśmy parę imprez.
Ale co, żarty, żarty były jakieś? Takie <laughs> wy-, wy-, wychodzenie z takiej sytuacji? Coś, coś wiesz?
Nie, ale jak rozmawiam z nimi, no to wszyscy są trochę wkurzeni, trochę załamani, ale to nie jest tak, że oni tam są spanikowani i to, to nie jest tak, zresztą Kamil był przed chwilą, tutaj się widzieliśmy z prezesem, z wiceprezesem głównym i z Kamilem, bo akurat wpadł do siedziby Tatrzańskiego Związku Narciarskiego, Jest w dobrej formie psychicznej, to też jest ważne przy tym wszystkim. Fajnie się z nim rozmawiało, to widać było, że to nie jest tak, że on gdzieś tam głowa w dół i Jezus Maria, ale jest źle, tylko naprawdę było w porządku. Mówię, myślę, że my jesteśmy bardziej jako osoby gdzieś tam technicznie zaangażowane, to, to smutni, no bo liczyliśmy na to, że tutaj ten wynik też się uda jakoś dowieść. No a mieliśmy Mistrzostwa Polski w biegach, Mistrzostwa Polski w narciarstwie alpejskim, teraz mamy e, Puchar Świata i <laughs> też już każda negatywna informacja na zmęczeniu, no to dwa razy bardziej wpływa. No więc ja mam nadzieję, że się to chłopakom nie udzieli przede wszystkim.